Witam, z tej strony Ronald Ludzielec, a to fakty Simscraft. Wiadomość z ostatniej chwili. W mieście Simscraft, na obrzeżach miasta, młoda kobieta stoi na skraju mostu. Prawdopodobnie chce popełnić samobójstwo.
Jesteśmy, mamy kanapki. O, syreny! To policja!
Policja!
Wow, dobra, dobra,
Policja! Chodźcie, chodźcie, chodźcie,
Policja!
idziemy.
chodźcie!
Kurde, już są.
Jedzie policja! Policja, policja, policja! Tutaj, tutaj, tutaj!
Jezu, o, tu jadą.
To mój, to mój, to mój! Halo, Martyna?
Lufer!
Martyna, nie skacz, proszę cię, nie skacz z tego mostu, nie skacz!
Przepraszam, Luferku.
Szybko, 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 ty prowadzisz, szybko.
Dobra, szybko, szybko, biegniemy, biegniemy. Kurde. Ja tu, ja, ja, no, no, no.
Najpierw jedziemy na plażę, najpierw jedziemy na plażę, ona tam często ten, tak, tak, na plażę, do tyłu, cofaj, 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 tylko nie spal silnika, nie spal silnika.
Na plażę, na plażę, na plażę, dobra, dobra, dobra. Nie, nie, spokojnie.
Do tyłu, do tyłu, do tyłu, do tyłu, do tyłu. Kochani, witajcie w kolejnym odcinku z Minecraft Domu. Dzień dobry, kochani, Martyna zaginęła. Martyna uciekła z domu, nikogo u nas nie ma.
Dobra, jedziemy. Na plażę?
Jedź na plażę, o, światło, światło, światło włącz, światło.
Na plażę? Tak, dobra. Już.
Światło, światło, światło. O Jezu. Nie wiemy, gdzie jest Martyna.
Wjeżdżać?
Tak, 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 wjeżdżaj, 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 wjeżdżaj. Martyna! Martyna!
Martyna!
Martyna! Ale trzęsie, nie ma jej tutaj.
Nie. Nie, tu jej nie ma.
O. Dawaj, jedź, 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 jedź. Czekaj, czekaj, wyjdź, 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 wyjdę, wyjdę z samochodu. Podjedź pod plażę, może ona, może ona utonęła.
No.
Dawaj, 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 dawaj. Kochani, Martyna uciekła, jest... Ona jest taka, że ona, że ona kilka, kilka razy kiedyś chciała popełnić samobójstwo. Ra, czekaj, ja wysiądę.
Dobra. Szybko, szybko, ale szybko.
Martyna! Martyna! Oj, zimna woda.
Jest tam?
Nie ma!
Kurde.
Napiszcie, kochani, komentarz, gdzie może być Martyna. To przypnie wam oczywiście serce. dziesięć tysięcy łapek w górę to jest kolejny odcinek z Minecraft domu. Jeżeli jej nie, nie znajdziemy, to nagramy oczywiście kolejny odcinek. Teraz każdy bez wyjątków schodzi na dół i zostawi łapkę w górę. Zasubskrybujcie kanał, zostawcie dzwona, zostawcie łapkę w górę. Uuu, napiszcie, gdzie może być Martyna.
Dobra, wsiadaj szybko.
Proszę, niech to zrobi teraz każdy. Niech to zrobi każdy, kto kocha tą serię. Dobra, wiesz co, stary, jedziemy do Marysi.
Co?
Do Marysi.
Dobra, do Marysi, do Marysi.
Marysia! O, ma światło zapalone. Uważaj, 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 zaparkuj. Zaparkuj. Dawaj, parkuj, parkuj. O.
Dobra.
Marysia! Marysia! Otwórz!
Otwórz drzwi!
Idę, idę. To tak późno w ogóle. Co ty robisz? Ja nie chcę z tobą rozmawiać.
No Marysia! Martyna zaginęła!
Ale jak to zaginęła?
Martyna zaginęła, mogę wejść?
No, no możesz.
Wszyscy... Chodź, Smolaks, chodź.
Dobra.
Wszyscy, no, opluli nas po prostu i my zostaliśmy z Martyną i ze Smolaksem w domu. Wszyscy po prostu po, po wyjeżdżali, nie mamy z nikim kontaktu, nie możemy do nikogo zadzwonić.
No i zaginęła i nigdzie jej kompletnie nie możemy znaleźć. Masz pomysł, gdzie możemy szukać, gdziekolwiek. Może coś ci, ci się z nią kojarzy, może coś ci mówiła.
Nie, nic mi nie mówiła. Ale jak to się stało?
Na pewno?
Coś jej powiedzieliście? Co się stało?
No nic jej nie powiedzieliśmy, ona była po prostu załamana tą sytuacją, że wszyscy jak się dowiedzieli o tej ciąży, to po prostu powychodzili.
Ty również.
No. Ty mi jakiś wyrzut robisz?
No nie, ale to też twoja wina.
No, wyjdź z mojego domu.
No, super, dobra. Yy, wracasz na piechotę, ja jadę do domu.
Nie, nie, poczekaj, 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 nie!
Albo nie, rozejrzę się. Nie, ja się rozejrzę po okolicy i nie.
Błagam, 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 nie kłóćcie się teraz, proszę.
Nie, wrac... nie, wra... wracasz na piechotę, ja jeżdżę...
Smolaks, o nie, nie.
Ja jadę przejechać okolice za ten czas, zanim, jak ty będziesz tutaj gadać, ja jadę przejechać okolice.
Dobra, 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 dobra. On chyba pojechał. Jedzie? Pojechał.
No, słuchaj, no przepraszam, że poszłam, ale no już nie mogłam po prostu tego wytrzymać. No ta ciąża to, to jest za dużo dla mnie. Szczególnie, że teraz przez to może nie wypalić z nami.
Ja wiem to, ale no... Co ja zrobię? No, no tak wyszło. Takie jest życie.
No tak wyszło. Ze mną tutaj rozmawiasz, chcesz mieć różowy kryształek, a potem nagle ciąża?
Ale to było przed... To było przed nami, Marysia.
No okej, rozumiem, ale to i tak nie jest jakby dobre
Wiem to, wiem.
dla związku.
To... Ja cię przepraszam, naprawdę. Wybacz mi, błagam. To jest jedyna rzecz, o której teraz myślę, nie licząc, no, tego, że Martyna zaginęła. Przepraszam, ja naprawdę żałuję tego, że ci wszystkiego nie mówiłem od początku, ale po prostu byłem z- zagubiony bardzo. Wybaczysz mi? Tylko o to cię proszę, o nic więcej.
No dobra, no.
Przepraszam. Nie widziałaś jej?
Dobra, wybaczę. Nie.
Nic a nic?
Niestety nie.
Dasz informację tam na dyżurze, że gdyby spotkali ją, gdy, gdyby się coś stało i tak dalej, to żeby nam dali info?
No jasne.
Dobra, ja, ja już idę poczekać na Smolaksa.
Możesz poczekać chwilę tutaj.
Na pewno?
No tak, tak, na dworze jest zimno.
Jaki chcesz, Marysia, komentarz do serduszkowania?
W końcu pogodzeni.
Napiszcie komentarz, Marysia i Luferek w końcu pogodzeni, to oczywiście przypniemy wam serducho. Teraz każdy bez wyjątków schodzi na dół. Każdy, proszę was, zróbcie to bez wyjątków, każdy schodzi na dół, to przypniemy wam serce. Gdzie ten Smolaks, no? Odbierajcie ten durny telefon, no! O.
I co, nikt nie odbiera?
Nie, nikt, nikt nie odbiera od ponad dwudziestu minut. Smolaksa też nie ma dwadzieścia minut, no gdzie oni są wszyscy?
O, chyba słyszę samochód Smolaksa.
Co? Tak? Dobra, to ja lecę. Jak, jak, jak coś będę wiedział, to dam ci znaka, okej?
Okej.
Dobra, lecę, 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 lecę.
Okej, dobra.
Dobra, światło włączone, wracamy, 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 wracamy. Kochani, wracamy już do domu. dziesięć tysięcy łapek w górę, to jest kolejny odcinek z Minecraft domu. Gdzie oni są? Mieli być w domu! Gdzie oni są?
Właśnie.
Nie dość, że nie ma Martyny, nie ma ludzi. O, brama otwarta. Ej, ty Mati!
No jest, no!
Ty Mati, gdzie wy byliście?
No w domu!
No w domu! Dobra, zamknij samochód.
No nie...
Szybko, szybko, szybko.
No co w domu?
Gdzie byliście?
Natek śpi! Natek śpi! Jolo jest wystraszona w domu.
Ale gdzie byliście pół godziny temu?
Czyli?
Ja byłem u rybki!
No, bo zabrali mnie na miasto, bo byli wkurzeni na was.
Dlaczego byli na nas wkurzeni?
No bo nie powiedzieliście im o ciąży oczywiście, no.
O, Jolonea! No super! Martyna zaginęła!
Zaraz, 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 czekaj, czekaj, czekaj. Jak to zagi... Gdzie ona jest?
No zaginęła, uciekła prawdopodobnie.
Nie ma jej.
Nie ma jej.
Ale jak to? Czekaj, bo ja późno załapałem. Jak to uciekła?
Molak, czego nic nie powiedziałeś, jak byliśmy wcześniej w domu?
Nie było was w domu, nikogo nie było w domu. Wszyscy poszliście, ty poszedłeś do rybki, a reszta pojechała, bo się fochnęła na nas.
O Jezu.
A wy to co? Wy te, was też nie było.
Bo szukaliśmy Martyny!
Bo oni pojechali szukać?
A ona nie była w... Ja już nie wiem, ja już nie rozumiem.
Ona była z nami w, ona była z nami w domu, wy wtedy poszliście wszyscy. Ja przyszedłem do niej na górę, bo chciałem zobaczyć, czy wszystko u niej okej, już jest chociaż trochę lepiej.
Nie było jej. Nie...
I jej nie było.
Jelena, Martyna zaginęła.
Ach.
Co? Jak to?
No zaginęła Martyna, no.
Nie, co?
Tak, słuchajcie, musimy zadzwonić do ludzi, popytać się, gdzie ona może być. Napiszcie, kochani, komentarz, gdzie Martyna może być. To oczywiście przypnie wam serce. Teraz każdy, proszę, niech każdy zejdzie na dół i niech napisze komentarz, gdzie może być Martyna. Ach, było tak, że no, poinformowaliśmy o tym yy, was wszystkich. No i wy poszliście, wszyscy pojechaliście, tylko my zostaliśmy z Martyną. Ja siedziałem tutaj, gdzie teraz Bloki siedzi, a Martyna była z Smolaksem na górze, no i potem Smolaks zobaczył, że jej nie ma.
No.
No i Jezu, gdzie może ona być? Byliśmy u Marysi, dzwoniliśmy po wszystkich, nigdzie jej nie ma.
Nie wiem.
Byliśmy na plaży. Trzeba zadzwonić na policję, wiecie?
Chyba to trzeba.
No to, no to dlaczego nie zadzwoniliście od początku?
Będzie najlepsze wyjście.
Przecież ona jest w ciąży.
No właśnie!
Ale to jest osoba dorosła i zaginięcie można zgłaszać chyba od paru tam godzin
Dobra.
A ile minęło od imprezy?
dopiero po zniknięciu.
dwadzieścia cztery godziny?
Dobra, ja, skła ja skłamię i powiem, że ona zaginęła, że jej nie ma od kilku dni, dobra?
Ty głupi jesteś parę godzin chyba.
Dobra.
Dobra, okej, dobra.
Tylko że jak ci przyłapią, to bekniesz.
Super, super. Nie...
Ble.
To nie jest ważne teraz.
Dobra, dzwonię. Halo?
Halo?
Halo? Policja?
Tak, mówi komisarz. O co chodzi?
E, proszę pana, e, bo, bo, bo e, zaginęła moja e, przyjaciółka.
No właśnie.
Aha.
Coś więcej?
E, no, dwa dni jej nie ma.
O, to niedobrze. Na pewno dwa dni?
Tak, dwa dni, proszę pana.
Proszę pana, to jest bardzo pilna sprawa, ja proszę y, tego, szybko.
Dobrze. Proszę o jakiś ogólny wygląd oraz jej wiek i adres.
No, e, adres to proszę pan...
Kobieta w ciąży!
Kobieta w ciąży, tak, tak, nazywa się Martyna, ma dziewiętnaście lat. Jest postury mniej więcej, no, metr sześćdziesiąt, siedemdziesiąt yy, i no, brązowe włosy, jas...
Brzuch jej wystaje.
Yy, no, jeszcze nie wystaje, kurde, co mogę jeszcze powiedzieć?
Aha.
Yy,
Jak, jak najwięcej, proszę pana, jak najwięcej.
I proszę pana, no, od dwóch dni jej nie ma i się martwimy bardzo.
Proszę nie wpadać w panikę, to jest najgorsza rzecz, jaką można zrobić.
Dobrze, przepraszamy, przepraszamy, yy, to yy, przyjedzie policja?
Tak, tak. Już jesteśmy w drodze. Proszę się rozłączyć. Za niedługo się widzimy.
Dobrze, dobrze, dziękuję, dziękuję. Uff.
Trzeba było podkreślić, że kobieta ciężarna.
No przecież mówiliśmy, że ci kobieta ciężarna.
Przyjechaliby jeszcze szybciej. No ale za mało żeś tego powiedział, trzeba było jeszcze ze dwa, trzy razy powtórzyć.
Jezu, ja się boję strasznie tego, no.
A ja co mam powiedzieć?
Kochani, dziesięć tysięcy łapek w górę zostawcie dla Martyny, zróbcie to dla Martyny. Jeżeli, jeżeli będziecie naprawdę łapkowali, to będziemy się starać dla Martyny te wszystkie pieniądze, które uzbieramy z tych łapek, dawać jej na rozwój dziecka i tak dalej i na, na jej spokojne, no, no spokojny ten etap rodzenia i tak dalej, opieki tego dziecka i w ogóle. Ech, nikt nie odbiera, odbierajcie!
Jezu, gdzie ona jest?
Ktoś musi wiedzieć, gdzie ona jest.
Kameti, Jolo, kameti, kameti.
Jakie kameti, Neteo?
Czemu on majaczy?
Mikaso in the wa.
Mów po polsku, błagam cię, Neteo, to nie jest...
Kane, kane.
Nie ma czasu teraz na żarty, proszę cię, na te.
Mi... No, no, aha. Mikasa in the wa, no.
Neteo!
Ja...
Kane! Kaka.
Jolo, powiedz mu coś, proszę.
No nie.
Halo, mama?
Co ja mam powiedzieć?
Nie masz czasu? Ale przecież to ty dzwonisz do mnie.
Boże, a ten z matką gada, Jezu.
Dobra, pa. No co, może coś wie.
A, kameti, bloki, kameti.
W końcu przecież tu mieszka gdzieś.
Błagam, Neteo, to nie jest czas. Martyna zaginęła. Gdzie ona mogła pójść?
Sprawdzaliście plażę?
Tak, my jeś-, mamy straszny problem, bo Vivi, słuchajcie, jest w szpitalu. Ona cały czas jest pod narkozą, bo ona miała, no, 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 zestresowała się tamtą sytuację, jest cały czas w szpitalu. Spokojnie, Smolak, będzie dobrze, znajdziemy Martynę.
Ech, tak, miejmy taką nadzieję.
Byłoby lepiej, gdybyście może nie opuścili w domu wtedy, kiedy naprawdę potrzebowaliśmy was.
Czyli?
No wszyscy poszliście z tej imprezy.
Każdy.
Każdy, nawet ty, Jolona, ty, Neteo.
Ja! No kurde, miałem sprawę do załatwienia z Kubą.
Super, ale Martyna się źle czuła.
No nie wiedziałem o tym, sorki, byłem poza imprezą.
No, Jolona, dlaczego poszłaś?
Nie wiem, ona się musi gdzieś znaleźć.
No bo nie powiedziała mi prawdy.
Ale co z tego? No właśnie chodzi o to, że jak się kogoś kocha, jak się jest z kimś w, ro- w rodzinie, to bez względu na to, co się dzieje, to trzeba...
To się mu wybacza.
Tak, to się mu wybacza, no.
To powinno być szczerym.
No to ciesz się, że cokolwiek usłyszałaś. Po prostu to było w tajemnicy, bo nie mogliśmy nic powiedzieć.
Gdzie ona może być zielona? Jest jakieś miejsce, gdzie ona sama gdzieś chodziła, spacerowała z jakimś chłopakiem czy coś?
Nie wiem, w tej chwili nie mogę sobie nic przypomnieć.
Jakiekolwiek miejsce, gdziekolwiek spędzała czas sama razem, gdzieś.
Proszę cię, Jolo.
Ona nie może teraz być sama, ona jest w ciąży.
Nie wiem.
A sprawdzaliście stary dom?
Nie mam pojęcia.
Stary dom, Oteno? <gasps> Ej, to jest dobry pomysł. Ej, ale zaraz...
Żeby tam się wybrać?
Tak, to jest dobry pomysł, ale najpierw poczekamy na policję.
Myślicie?
Kochani, zadzwoniliśmy na policję. Policja powinna być lada chwila. No, po...
Ale raczej Martyna by się tam nie chowała, bo to jest stary opuszczony dom, który może w każdej
No właśnie.
Ale są tylko dwa
chwili w sumie runąć.
Nie, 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 nie.
miejsca.
Chodzi, chodzi o tamten dom, gdzie one wcześniej mieszkały.
No tak.
A, ten!
Napiszcie, kochani, komentarz, policja jedzie. To oczywiście przypniemy wam serce. Napiszcie, proszę, zróbcie to dla mnie, dla Smolaksa, dla każdego. Smolax, jak się czujesz?
Okropnie. No to jest życie tak naprawdę. Przecież bez niej ja już nie będę nigdy szczęśliwy, stary. O Boże.
To nie może być prawda, to nie może być prawda. Ona nie, mo- ona nie może ucieknąć gdzieś, ona nie...
Ona się musi znaleźć. Musi, po prostu musi. Co by nie było, musi się znaleźć.
Ech,
Gdzieś na pewno jest, nie zaszło daleko.
no.
O mój Boże. No już się dowiaduję, że jest dwóch ojców, teraz, że ona uciekła i to, że Kuba mnie nie kocha, super! Zarąbisty tydzień, powiem wam.
Że co, że, że jak z czym, że co?
On ma jakiś udawany związek z Kubą, nie wiem o co chodzi.
Ale nic!
Ej, dobra, bo wy tu, my tu tak łazimy, stoimy, a już, już, już trochę czasu minęło, głodny się robię, chce ktoś też budyń?
Ty, może chcesz kanapkę?
A ty możesz nie myśleć o budyniu?
Zaraz mu prawy się...
No głodny jestem!
Wiesz co to jest prawy sierpowy i brak zębów?
No to i...
Bloki, pokazać ci, gdzie są drzwi. Nie ma czasu na żarty.
Ej, a sami dopiero co mówiliście o szczerości i w ogóle, że trzeba wybaczać i
Chcesz kanapkę?
Ale nie o kanapkach i o budyniu, no bloki, błagam, Martyna zaginęła.
tak dalej. No ale mogę w tym czasie coś zrobić, zamiast siedzieć i się patrzeć na was,
To
No to nie mów
co wy gadacie.
idź sobie zrobić, idź sobie zrobić ten budyń po prostu.
tego, nie mów tego, tam jest lodówka, proszę bardzo.
Chodź, Teo, robimy sobie kanapki.
Dobra.
No zwariowali, no.
Nie chcę mi się głupi wierzyć.
No jakbym widział, widział rybkę, serio.
Może to jest po prostu stres, takie, takie jakby oddziaływanie stresu?
Nie wiem, dziurawa ściana, budyń. Nie wiem co jeszcze.
Nie wiem.
Dobrze, że nie ma żony.
A może...
Jesteśmy, mamy kanapki. O, syreny!
O,
To policja!
Policja!
Wow,
O,
Policja! Chodźcie,
dobra,
policja.
chodźcie, chodźcie, chodźcie!
idziemy.
to już są.
Jedzie policja! Policja, policja, policja!
Gdzie, gdzie? Znów, o, tu jadą.
Tutaj, tutaj, tutaj! Tutaj, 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 tutaj!
Halo! Tu!
Tu, tu, tu! Jest, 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 dobra, dobra, dobra.
Tutaj, no.
Dobra, przyjechali, przyjechali, okej, dobra. Dzień dobry, dzień dobry.
Dzień dobry, tutaj?
Dzień dobry, tak, tak, tak.
To tutaj?
Tak, to tutaj, proszę pana, zapraszamy do środka. Jezu, dlaczego tyle policjantów?
Dzień dobry.
Pana.
No ponoć pilna sprawa.
E, tak, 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 zapraszam, zapraszam, chodźcie, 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 chodźcie. To jest mój pies Glutek.
Wow.
Chodź, chodź.
Piesio.
O Jezu, o Jezu, Jezu, ja się stresuję. Proszę pana, e, bo pan jest tutaj szefem, tak?
Proszę spokojnie.
E, dobrze, dobrze.
Nerwy w niczym nie pomogą.
E, dobrze, dobrze. Gdzie jest Neteo i Jolo?
Zacznijmy od początku.
E, jo...
Natek poszedł uspokoić Jolo, bo ona nigdy w życiu tyle policji na oczy nie widziała. No i teraz ją
Dobrze. E,
Ale przecież chyba psy widziała.
E, no tak, ale no proszę pana, to jest to stresowa sytuacja, bo to jest jej przyjaciółka. E,
No, powinien moi policjanci coś wyciągnąć i zanotować.
e, no, e, dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Proszę pana, bo to, to, to było tak. E, no, no...
Pisać, pisać! Wyciągnąć notatki.
Dobra.
E, To proszę pana było tak, bo my mieliśmy taką imprezę, e, taką, o, Jelena jest. E,
To nie, nie, zacznijmy od początku.
Dzień dobry.
Jak się nazywa zaginiona osoba?
e, Martyna, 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 Martyna.
Pisać.
Martyna.
Już.
Rysopis przyjdzie później.
Pożycz kartkę.
Ja mam jedną.
E, to tak, e, nazywa się Martyna i co mam jeszcze powiedzieć? Smolaks, no ty ją bardziej zna- znasz.
Może jak wygląda na przykład?
Ile masz wzrostu?
Jak co, proszę pana?
Czego mamy szukać?
E, kobiety, kobiety, w ciąży.
Kobiety w ciąży, więc
Kobieta.
Zapisać jest w ciąży.
Dobra.
Jak ona była wtedy ubrana?
No, no tak jak zawsze, no, no na różowe.
Tak jak zawsze.
Tak jak zawsze.
Zapisać, tak jak, tak jak zawsze, to czyli co to znaczy?
Różowe ubranie.
No proszę,
Tak jak za, na co dzień, no.
Czerwono.
No jak typowa kobieta, no.
Rozumiem.
Typowa kobieta.
Krótkie spodenki, czerwono-biała e, bluza, włosy brązowe.
Bluzka.
Bluzka, przepraszam, bluzka.
Y, włosy
Jeszcze raz?
Jakieś cechy szczególne oprócz ciąży?
E, ładna.
Ciąża.
Ciąża.
Ładna.
Może kolor oczu?
Eee, niebieski czy jak?
E, śliczne.
Śliczne.
Nie wiem.
To jest opis zaginionej osoby, nie do Tindera.
Jest trochę wyższy ode mnie.
Wyższa od pani w fioletowych włosach.
Pisać. Koło dwóch klatek. Teraz miejsce. Gdzie ostatnio ją widziano?
Tu, y, tu na imprezie. Tu, tutaj, z tyłu możemy pokazać.
Tutaj na imprezie i ona była na, u siebie w pokoju na górze.
Na imprezie.
Na imprezie.
Tak, tam była w pokoju, bo była smutna.
Mogę zobaczyć ten pokój?
Oczywiście.
Tak, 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 zapraszamy.
Tak, tak,
Zapraszamy, zapraszamy. O Jezu, policja.
Ona ma pokój z,
Za mną ekipa.
Policja nam
Joloneą.
Dobrze, dobrze.
wbiła do domu, patrzcie ile policji.
Tu, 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 tu za mną. I tu, tu, tutaj.
Znaczy wbiła, no sam żeś zadzwonił, no.
I tu jest jakby jej część pokoju. I tutaj była prawdopodobnie na łóżku.
Elu.
Czekajcie, ja to przerysuję.
Aha.
Piękny pokój.
Mhm.
Tutaj musiała być ostatni raz i potem jak to jej szukałem, to i tutaj już nie było.
No.
I wtedy właśnie zbiegłem do luferka i to.
Wiara! Przeszukać to miejsce.
Co? Nie macie prawa!
Nakaz sądu chyba potrzeba, nie?
No, a chcesz- Chcesz, żeby znaleźli Martynę, daj im to przeszukać, proszę cię.
Ja jestem sądem.
Marek, masz długopis?
Na
Jaki fajny dywan.
Marek,
Fragmencie państwa.
Wow.
masz długopis?
O matko, przeszukuję jej rzeczy.
No nieźle.
To jest standardowa procedura.
Kurde,
Im szybciej <clears throat> się znajdzie, tym lepiej, prawda?
Dobrze, dobrze.
Tak, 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 tak.
A to zaoszczędzi nam dużo czasu.
Loki, co ty robisz?
Jak ją szybko znajdziecie?
Dobrze, a jakieś powody tego zaginięcia?
No, połowa ludzi wyszła, w sensie wszyscy prawie wyszli, bo dowiedziała się, dowiedzieli się wszyscy o tej ciąży.
Eee, no... Musimy to mówić?
No musimy mówić, no cią w ciąży jest i się wszyscy dowiedzieli.
No, tak.
A kim jest ojciec?
No...
E, Ja, też.
Ja. jestem. Ja, ja tak.
Nie będę wnikał w wasze prywatne sprawy.
No ja też.
Wszyscy wyszli, tak? I pewnie zrobiło się smutno i...
Tak, tak.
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 Okej.
Ej, jak ją szybko znajdziecie?
Dobrze. Pani podkomisarz dziennikiem.
Tak?
Proszę tutaj. Proszę teraz z- zapisać miejsca, gdzie najczęściej bywała.
Eee.
Proszę powiedzieć.
Oczywiście.
No, U siebie w pokoju i gdzie no Smolek, bo ty jesteś jej ten...
Eee, no w kuchni, no ogólnie w tym domu, w kuchni, w pokoju. Eee, to nie miało tak zabrzmieć.
W domu.
No wiem, no.
Eee, jeździła...
Lubiła chodzić nad rzekę.
Z, tak?
Tak, lubiła chodzić nad rzekę.
A. Nad, nad plażę, nad plażę, na plażę, na plażę.
Ale nie, nie szuka, szukaliśmy i nie, nie, nikogo, nikogo tam nie...
Szliśmy razem na plażę. No ale można przejrzeć jeszcze raz, no.
No.
Nie zaszkodzi. Yy, stary dom, ten stary dom, tam kiedyś mieszkała, to możemy adres podać.
Dobrze. Halo? Komisariat, tak? Tak. Komisarz. Proszę wysłać patrol do... Co tam zapisałaś? Jakie miejsca?
Rzeka, plaża, stary dom, adresu nie znam.
Rzeki, plaży. Adresu nie znam, więc szukaj gdzie można na przedmieściach, tam jest kilka takich.
No to był taki biały, duży dom, no.
Biały, duży dom.
Biały, duży dom, rozglądajcie się. Osoba, niebieskowłosa kobieta, prawdopodobnie w
Jaka
Co?
ciąży.
niebieska, jaka niebieska włosa?
Co?
Brązowa włosa.
I miała jasne końcówki.
Co? Pokaż mi te notatki.
No ale...
Boże, bazrzesz jak kura pazurem.
No to nie moja wina, po mamusi takie pismo.
Brązowowłosa.
Różowowłosa.
Z jasnymi końcówkami.
Wiesz, że ja piszę gorzej.
Jasne końcówki, jasne końcówki.
Jasne końcówki.
Jasne, końcówki.
Jasne końcówki.
Oczywiście.
Tak, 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 tak.
Wszyscy piszecie to samo?
Robimy kopie zapasowe.
Każdy ma inny charakter pisu, okej?
Właśnie.
A, a no dobra, dobrze, przepraszam.
A czy jesteście pewni, że to zaginięcie?
Tak, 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 tak.
Tak? Znaczy, w sumie to nie wiadomo.
Jeżeli...
Może ktoś, nie wiem, może ktoś nie chciał, żeby był kolejny przypadek.
Ty w ogóle, ale patrzcie, ja w ogóle się tak zastanawiam.
W sensie,
Ale patrzcie, ja się tak zastanawiam, ona była tu sama, tak?
no właśnie, i mogło się tutaj zdarzyć tak naprawdę wszystko.
Może ktoś ją porwał?
Wiara, szukajcie śladów walki.
Jak coś, to tutaj jest jeszcze komputer, to tutaj może coś znajdziecie, to...
Dobrze. Mhm.
Ja... Ja nie jestem teraz w te nowe technologie.
Mają państwo hasło może?
Ja lubię old school. Przyślę tutaj.
Ona old school, old schoolem, ale tutaj naprawdę jest stresowa sytuacja, bo ona jest w ciąży i to jest najważniejsze.
Przyślę techników tutaj.
Wiecie może, jakie jest hasło do komputera?
No chyba, że technik!
E, hasło do komputera to jest... E, hasło to mała kratka.
Rozumiem.
Tak. Okej.
Co znasz jej hasło?
No co?
Co znasz jej hasło?
No, bo tak.
No popatrzcie na siebie.
Super, a ja nie znam.
Macie koszulki w kratki.
Dobrze. Nasza robota tutaj jest skończona. My już będziemy się zbierać.
A kiedy, kiedy, kiedy ją znajdziecie?
Właśnie jak szybko.
Nie wiem.
No jak to
No proszę
Ale
pan nie
pana.
jestem...
wie?
Mogę zapewnić pana, że jestem komisarzem. Czyli najlepszym psem. A najlepszy pies ma najlepszy węch.
Ma je najlepszą karmę.
Hmm.
Też. Ale najlepszy węch.
Dobrze, niech państwo szukają, niech państwo szukają, niech państwo już idą.
I wywęszę ją.
Dobra, już, już, proszę iść.
Niech państwo szukają.
Choćby na końcu świata.
Już, już.
Do widzenia.
Do
Do widzenia.
Do widzenia.
widzenia.
Do widzenia.
O Jezu.
Ja ich odprowadzę do drzwi.
O Jezu, ja się boję, strasznie się boję. Napiszcie komentarz, gdzie może być Martyna. To oczywiście przypnie wam serducho. Napiszcie teraz w tym momencie, to przypnę wam serce. Pamiętajcie, że dziesięć tysięcy łapek w górę to kolejny odcinek z Minecraft Domu będzie we wtorek o godzinie czternastej trzydzieści. Każdy teraz pisze. Każdy bez wyjątków. Jezu.
Eee, Lufer, Smolax, Jolo.
No.
Bo sprawdzałem w telefonie i ktoś chce z mostu skoczyć.
Co?
To?
Eee, może chodźcie, włączymy telewizor, może,
No tak, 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 tak.
Dobra, dobra, to chodźmy tu.
może coś będzie.
Siadajcie, siadajcie, siadajcie. Ja tutaj tak będę nagrywał. Okej.
Witam, z tej strony Ronald Ludzielec, a to fakty Simscraft. Wiadomość z ostatniej chwili. W mieście Simscraft, na obrzeżach miasta, młoda kobieta stoi na skraju mostu. Prawdopodobnie chce popełnić samobójstwo. Nie pozwala podejść negocjatorom. O pomoc prosimy rodzinę. Prawdopodobnie jest to Martyna, zamieszkująca Simscraft od prawie pół roku.
Co? Ale jak to?
To zaraz, jak?
To Martyna!
Jej chłopakiem był niegdyś luferek. Prosimy o kontakt w tej sprawie bliskiej osoby. Ja dziękuję za uwagę. Mówił do Was Ronald Ludzielec, Fakty Simscraft.
To Martyna!
Zaraz.
To Martyna.
To Martyna, to Martyna, to mój, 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 to mój.
No gdzie masz telefon?
Halo, Martyna?
Lufer!
Martyna, nie skacz, proszę cię, nie skacz z tego mostu, nie skacz!
Lufer, ja nie chcę już.
Nie skacz z tego mostu!
Nie, ja nie chcę.
Nie chcę, nie skacz, nie skacz, my przyjedziemy zaraz, okej?
Max, odpalaj multiple.
Idź.
Nie, nie przyjeżdżajcie.
Dobra, dobra.
Nie chcę, żebyście tego widzieli.
Martyna, Martyna, spokojnie, spokojnie, nie skacz, nie skacz, nie skacz, nie skacz, nie skacz, nie!
Mm-mm, nie, nie, nie! Nie, Lufer, nie!
My już jedziemy, Martyna, spokojnie, zaraz będziemy!
Mm, nie przyjeżdżajcie, proszę.
Zaraz będziemy, Martyna, spokojnie.
Po co chcecie tu przyjeżdżać?
Nie skacz, proszę, nie rób tego.
A co mam innego, co mam innego zrobić? Przepraszam, Luferku.
Nie! Nie!
Nie, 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 szybko wsiadaj, wsiadaj!
Nie! Rozłączyła się! Roz... Wsiadajcie, wsiadajcie, wsiadajcie!